Siemaneczko ostrożerczynie i ostrożercy. Witamy w kolejnym odcinku, gdzie dotona-, dokonamy recenzji maksymalnego sosu Ostra Szarlotka. Ale zanim dokonamy jego degustacji, ogłaszamy konkurs.
A to wszystko z okazji osiągnięcia już czterystu subskrybentów na kanale. E, chcieliśmy, chcielibyśmy z tego miejsca podziękować za to, że nas oglądacie, wspieracie, e, zostawiacie nam łapki w górę, e, no i oczywiście subskrypcje.
Warunkiem udziału w konkursie jest to, żeby zostawić komentarz, łapkę w górę i subskrypcję.
Oczywiście komentarz, łapkę w górę pod tym materiałem. A do wygrania będzie sos maksymalnego Ponury Wędzarz oraz suszone papryki. Konkurs będzie trwał około tydzień, dokładnie siedem dni, czyli tydzień, po którym nastąpi wylosowanie zwycięskiego komentarza, a zwycięski komentarz i jego autor otrzymają właśnie ten sos i suszone ostre papryki. Jednocześnie wszystkie komentarze niezwiązane z działalnością kanału oraz komentarze wulgarne, agresywne będą usuwane i banowane. A teraz serdecznie zapraszamy na recenzję maksymalnego sosu Ostra Szarlotka. Skład ostrej szarlotki prezentuje się w następujący sposób. Jabłka prażone, w skład których wchodzą jabłka w ilości prawie dziewięćdziesiąt pięć procent, cukier oraz kwas cytrynowy, sok pomarańczowy, ocet jabłkowy, miód, habanero susz, whisky, sól, cynamon, kardamon oraz wanilia. No, sądząc po tej ilości tych jabłek oraz jego konsystencji, która jest bardzo wodnista, myślę, że będzie to taka jabłkowa pulpa e, wzbogacona odrobiną ostrości. Maksymalny sos ląduje w sosjerce i sprawdzimy, jak będzie prezentował się w zapachu. Chciałbym Wam pokazać jego konsystencję, ale on jest naprawdę bardzo rzadki i istnieje duże, tak, istnieje duże ryzyko, że on po prostu się...
Bardzo.
O, widać jaki jest rzadki.
Wyleję.
Tak, że może się wylać.
Czuję taki octowy aromat.
Mhm.
Jabłkowy też na pewno, ale taki dość mocny, ostry zapach się wydziela tutaj.
Mhm.
Ale taki przyjemny aromat, tylko że trochę ta, trochę ta octowość jest taka, ale to myślę, że to jest wynik takiej mieszanki tych przypraw i, i przede wszystkim tego jabłka, tak?
Mhm.
<clears throat>
Oluś.
Dobrze. Hmm. No na początku czuć taką szarlotkę, na pewno. Tak jakby ktoś szarlotkę no, normalną podstawił. Później no czuć tą ostrość. No czuć ten ocet, takie, coś takiego właśnie kwaśnego czuć.
Mhm. Taką kwasowość. Mhm.
Mhm.
Też jakby coś pomidorowego mi się tam przetacza, ale to nie wiem, to może moi, moja opinia.
No oczywiście, że twoja, no każdy ma e, inne podejście, ta, <laughs> inne gusta.
Inne gusta.
Tak, na pewno e, to, co pierwsze uderza, to zapach faktycznie mm, tych prażonych jabłek, ale e, przebija duża ilość tej kwasowości, tylko teraz nie wiadomo, czy jest to związane z kwasem związanym z jabłek, czy raczej tym octem, który został również tutaj dodany. Ale po... no mam taki ambiwalentny trochę stosunek, bo z jednej strony jest ta piękna słodycz jabłek,
Tak, tak.
Tak.
taka słodycz, kwaskowość, ale też tak coś w głębi wychodzi jakby z tej octowości. No, po pewnych próba, próbach, a tak naprawdę problemach z wydozowaniem, ponieważ jest on naprawdę bardzo rzadki, znajduje się on na naszych łyżeczkach. Sprawdzimy teraz, jak będzie prezentował się w smaku i swojej ostrości. Jednak mając na uwadze, że Olek dopiero zaczyna swoją przygodę tak naprawdę z takimi ostrościami, no to jego łyżeczka jest tak delikatnie umazana w tym sosiku, natomiast Sylwia, jak i ja, pełna łycha w paszczu. Smacznego!
Smacznego.
Smacznego.
Wow! Pierwsze co, to słodycz.
Mhm.
Drugie, uderzenie takiego kwasu i octu.
Mhm.
A trzecie, od razu uderza ostrość habanero.
Tak jakby ktoś włożył ogień do tak żuru.
Tak.
Tak bardzo szybko to się
Tak, dokładnie.
No.
rozprzestrzeniło.
Od razu ta ostrość uderzyła w gardło, ale to tak momentalnie. Przez chwilę tylko pojawiła się przez sekundę na języku, potem, potem doszło do gardła, już nie było tak ciekawie.
Mhm. Mhm.
No, jest wyczuwalna ta kwasowość. Dopiero potem jakby, no ja czuję e, tutaj słodycz, tak? Ale jakby gdzieś tam pod koniec.
Tak, tylko że takie, nie wiem jak wy to odczuwacie, ale ja mam takie poczucie, że to wszystko tak jakby za szybko spłynęło. Że ta słodycz, ta...
Tak.
Została zabita.
Tak, zabita tą ostrością.
Mhm.
Ona tak jakby szybko spłynęła, ulotniła się, a została ta ostrość, która wcale tą ostrością aż tak delikatną nie jest.
No.
Ja tutaj jednak, no ja czuję jednak octowość tego sosu, kwasowość, no to nie da się ukryć, tak, że No, ten sos to tak <laughs> dosyć mocny jest.
Jest mocny, nie jest tak słodki, jakbyśmy tego chcieli, a szkoda, bo jednak szarlotka wydaje mi się, mam takie odczucia i wyobrażenia, że powinna być taką nasycona słodyczą.
No nie. Tak.
Mm, ale są wyczuwalne te takie te klimaty szarlotki, jest tam gdzieś jeszcze ten taki posmak goździków, niewielki. No mi już ta ostrość tak zaczyna powoli się
No, ale...
stabilizować, ale uderzenie było.
Tak.
Tak, było uderzenie.
Było takie, po, tak się zjadło, straciło właśnie tą słodkość tak po chwili, tak wu.
Mhm.
Pozwólcie, że sobie jeszcze jedną wezmę łyżeczkę, bo tak mam wrażenie, że za szybko to wszystko spłynęło i pozostała tylko ta sama ostrość, ale może to tylko takie moje jakieś pierwsze odczucie. No nie, jednak faktycznie szybko spływa. Delikatna ta nuta słodyczy, zdecydowanie bardziej więcej kwasowości, octowości i później te palenie dosyć przyjemne, ale jednak dające się w pewien sposób już we znaki.
Tak.
No to co, moi mili, możemy go polecić czy nie?
No ja go polecam, ale jest za mała nuta tej szarlotki według mnie.
Mhm. Za, za mało szarlotki w szarlotce.
Tak.
Tak, dokładnie. Na, na pewno nie do wszystkiego mogę polecić, bo większość sosów takich tych ostrzejszych jest uniwersalnych. A tutaj powiem wam, że no nie wiem, coś w postaci, nie wiem, yy, potrawy słodko-kwaśnej ewentualnie, ale tak trudno mi powiedzieć. Tak sam, sam sos to tak <laughs> niezbyt.
Średnio.
No tak idący trochę w odrobinę orientalności, można by powiedzieć, więc mógłby nadawać się do dań słodko-kwaśnych z tą taką dosyć sporą dozą ostrości.
No, tak.
Czy nadawałby się do dań słodkich typowo a la pączki jakieś... E, mm, obawiam się, że ta kwasowość i octowość mogłaby to zabić, ale do dań takich na modłę azjatycką jak najbardziej by się on nadawał i do tego moglibyśmy go mm, polecić.
Mhm.
Sam w sobie nie jest zły. Nie powiedziałbym, że jest wybitny, bo jednak e, oczekiwałbym od niego tej większej takiej słodyczy, ale nie jest to e, sos, który można by było raz spróbować o nim zapomnieć. No i cena jest na chwilę obecną nad wyraz przystępna, bo niecałe trzydzieści cztery złote. No. Czyli mając na uwadze, już jest to tak naprawdę robiony sos przez Dzikiego Billa, filmowany wizerunkiem Maksyma, więc dostajemy kolejny porządny, ale w moim odczuciu, jak i odczuciu Olka, jak i Sylwii, na pewno niewybitny sos. Choć jeżeli ktoś chce iść w te klimaty takie słodko, octowo-kwaśne, które przypominają trochę orientalizm.
Orientalne.
Jak najbardziej możemy go e, polecić. Tak więc co? Dzięki za recenzję. Fajnie, żeśmy w końcu w trójkę spotkali. Jeszcze raz zachęcamy do wzięcia udziału w e, konkursie z okazji ponad czterystu już subskrypcji na kanale. Super, że jesteście z nami i mam nadzieję, że będziecie z nami e, jeszcze, e, jeszcze, jeszcze, jeszcze dłużej, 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 że będzie was jeszcze więcej.
Jeszcze, jeszcze. Będziecie naszymi wiernymi widzami.
Tak, i że będziecie nas oglądać, subskrybować, dawać łapki w górę i w ogóle y, miodek teraz y, i, i lukier ścieka z ekranu. Dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnych recenzjach, degustacjach, wyzwaniach nie tylko ostrościowych, ale i takich o szczególnych i specyficznych smakach. Nieprawdaż, Olku?
Tak.
Już niedługo na kanale e, będą specjalne żelki z magią Hogwartu. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Pa!
Pa!
Pa.
Trochę smutno.
Nie, jakby było lowe, to by było fajnie.
To mam jeszcze dwie poduszki, poczekaj.
No przecież tam nic nie widać.
Tu jeszcze jedno.
Daj lowe. Nie, to ta wygląda jak, ta wygląda jak musztarda.
Nie, ale to...
Ale właśnie takie, takie kolory są modne.
Właśnie kolory są! Chodzi o kolory. I tam jeszcze ta zielona.
Takie, taki kolor jest modny teraz.
O, no to jeszcze dobrze, no.
Bo ja taką też mam w domu.
No dobrze, o. Może być?
No, taka, no, jest ładnie.
No może być. Siemaneczko, ostrożerczynie i ostrożercy. Witamy w kolejnym odcinku, gdzie zrecenzjono... No,
A to wszystko z okazji osiągnięcia na kanale trzystu subskrybentów. Bardzo...
czterystu.
Kurwa, nie!
No dobra. Maksymalny, no.
Wszyscy po prawicy.
Dobra.